Witam Was w kolejnej odsłonie mojego unboxingu. Dostałem kolejny niesamowity prezent od firmy HENDI. Za chwilę otworzę to magiczne pudełko i zobaczycie, jak fantastyczne nowe urządzenie dostałem i do czego go dzisiaj użyję. A będzie bardzo nietypowo. Zapraszam. Jest adrenalina, bo oczywiście jak zawsze pudełko może być pełne niespodzianek. A co jest w środku? <laughs> Jest list. Niewiele waży, ale jest wartościowy. Drogi mistrzu, w tej branży, w której liczy się każdy szczegół i gram, potrzebne niezawodne narzędzia. A my zawsze staramy się być wsparciem, by praca przynosiła efektywny rezultat. Dlatego dziś przesyłamy Tobie, znaczy mi, współtworzony, bezpieczny palnik gazowy. Wiemy, że to najlepsze dla niego miejsce. I to będzie najlepsze miejsce, bo zaraz pokażę Wam palnik i pokażę, do czego go dzisiaj użyję. Pababam. Tłumaczę i objaśniam. Jest piękny seledynowy kolor. Niech tradycji stanie się zadość. Słuchajcie, palnik gazowy z niesamowitej, fantastycznej linii. Piękny. A jak się sprawuje? Sami zobaczcie. Mamy standardową butlę z gazem, ale to tylko dodatek, bo clue tego urządzenia a la James Bond jest tu. Czas to zainstalować. Jest. Jest moc. No więc, żeby nie było tak klasycznie, tak jak u wszystkich, u mnie będzie dzisiaj nieco inaczej. Zacznijmy od odpalenia małego ogniska. Piece of art. Niesamowite narzędzie. Błyskawiczne rozpalenie i fenomenalny czas przy fantastycznym ogniu. Jest niezawodny, pięknie wygląda, idealnie leży w dłoni. Uwielbiam tego typu narzędzia. Proste, funkcjonalne. Oby więcej takich.